Pani Gosiu, mamy coś takiego, gdyby pani chciała.
Marta Gry?
Mogę zapisać jedną sztukę.
Marta Gry?
Tak. Piłka, sznurek, Patrycja. Pani Gosiu, pani napisze, czy ma być ten joystick? Wiem, pomyliłam się.
Kto?
Okej.
Kto?
<laughs> Sznurek, Patrycja.
Ty?
Tak. Z tym, że on jest za dyszkę jak coś. Nie za 8, tylko za dyszkę. Pani Gosia? Słuchajcie, zawieszka świecąca LED za 6 zł do obróżki dopinana. Powinna działać, ale nie chcę jej tutaj demolować. Jak coś, to radio nam się rozładowuje. Pika nam pika. Daj mi ten długopis jeszcze.
Mój.
Nie. Zestaw do sprzątania po pupilu, 8 zł. Razem z woreczkami. <laughs> Zawieszka pani Lidia.
Jaka zawieszka?
Do obroży świecąca.
No, pani, gdzie masz ją?
A, ja ją rzuciłam tutaj. Ojej. Dobra, to zapisz pani Lidii. <laughs> Zestaw sprzątający dla pupila 8 zł.
Długopis tutaj pani ma.
Woreczki Patrycja, tak.
Pani Lidia, py, tak?
Patrycja, Ptaszek, okej. I co my tu mamy? <laughs> To super.
Tylko masz obrożę.
Coś tam piszczącego jeszcze by się znalazło. O, słuchajcie, obroże. Obroża. Wymiar 1,5 na od 30 do 40 cm jest taka niebieska.
Idę po pismo. A gdzie są jeszcze?
Tu.
Tylko tu?
No musisz tam kopać. 5 zł. Ta obroża niebieska. Obroża czerwono-biało-czarny splot. Zaraz. I ta jest przepiękna, słuchajcie,
Jak ktoś nie weźmie, to ja biorę!
gdyby mój paszczurek... One są wszystkie po 5 zł. Gdyby mój paszczurek miał większą szyję, to bym wzięła.
Weźcie tą benzynkę!
Taka z takim benzynkowym tutaj zapięciem. Ona jest w kolorze fioletowej, taki ma wzorek wężowy. Nie wiem, czy widać.
Benzynka jest boska.
5 zł. Gdyby ktoś chciał obróżkę, proszę pisać. Jaki kolor. A, gdyby ktoś chciał piłeczkę, o, znalazła się jeszcze taka piłeczka z takim splocikiem. Piłeczka taka do zabawy, nie wiem, co to jest w ogóle za piłeczka. 5 zł taka piłeczka z czymś tam w środku, takim mniejszą piłeczką. Lila kolor. Obroża, dobra. Przycisk treningowy. O. 8 zł.
A z czym masz połączone to?
Co?
Radio? A nie masz połączonego?
Nie.
Aha.
Nie. Nie wiem, czy to działa. Słuchajcie, nie wiem, bo na mojego piesa nic nie działa, także. Dobrze, zapisuję benzynkę dla Patrycji.
Próbuję.
Masz długopis tam jeszcze ten?
Dobra, koniec już.
Przycisk i piłeczkę.
Koniec.
Dobrze. Piłeczkę w piłeczce, okej. Pani Lidia zaraz zapisuje.
Zakładka?
Chyba że ktoś ma ochotę na ubranka. Dla psów, kotów mogą być. Jeśli ktoś ma ochotę, to niech pisze, różne rozmiary mamy. Masz, zapiszesz Patrycji?
O nie, moja obrozia.
A ja zapisuję tak, piłeczka dla pani Lidii. A nie ta, przepraszam. Ta okrągła, o.
Patrycja, ty?
Mhm, ta miała być, nie pani Lidio? Tak.
Słuchajcie, zobaczcie, jakie znalazłam ubranko, nie? Po prostu jest nie do ogarnięcia to ubranko. Zobaczcie. Jest
I przycisk, dobra. Przycisk, gdzie ten?
zajefajne. XS rozmiar. To na takiego jorczka małego.
Okej, i słuchajcie, jeszcze mam parę rzeczy. A to możesz mi zacząć co innego pokazywać. Ja już tutaj tam ogarnę chyba.
To masz to ubranko. Jeszcze została taka bojka. Nie bojka. <laughs> I frisbee.
Nie wiem, czy mi się skojarzyło, ale spoko. Słuchajcie.
I piłeczka jedna jeszcze.
Tak, podkładka pod miski.
One były po 5 zł. Bierę bojkę. <laughs> Dobra. Pani Gosia. Podkładka pod miski niebieska w kształcie chmurki 5 zł. Słuchajcie, można myć ją w zmywarce.
Pani Gosia co robi? Co pani Gosia robi?
Tu mam. Ej, ale słuchajcie, jestem w ogóle w szoku, że można ją myć w zmywarce.
Pani Gosia.
Podkładka Marta pierwsza była. Frisbee Kasia, dobrze. I słuchajcie, mamy jeszcze matę spowalniającą jedzenie w kształcie takiej falki. 5 zł.
Nie ma fal, nie ma fal.
<laughs> Nie ma już niestety podkładek pod miski, to jest wszystko, co wam pokazałam. A nie, przepraszam. Jeszcze dwie rzeczy.
Ja pokażę jeszcze tutaj matę, poproszę pani Lidia.
Nie ma już maty, matę ma Marta Gniewska, nie ma już maty.
Nie ma mat?
<laughs> Nie, to rekin jest.
A tą rybkę pokazywałaś? O, to jest rekin, a nie piszczy.
Twoje rekin, słuchajcie, rekin.
Nie ma. A ma piszczałkę.
Piszczałka rekin. Też zrobimy go za 5 zł. O, ale ma żamiszka. Także polecamy. Słuchajcie, tak, falka, gdyby ktoś chciał tą matę spowalniającą fala. Mata antystresowa, zapobiega łapczywemu jedzeniu, łapka zielona. Bądź mata antystresowa, rybka. Rekin Patrycja Peszek. Łomaki, gdzie jest ten rekin?
Popłynął.
Odpłynął. Piszczałka rekin, no już niestety nie ma, zaraz zobaczymy, czy coś tam jeszcze jest.
Nie ma.
Słuchajcie, jak to się nazywa?
Drapaczka do pleców.
Drapaczka do pleców. Niechaj będzie.
Grabełki takie, no.
Są zabawki. Pokażę zabawki jeszcze.
Zaraz będę pokazywała zabawki, tak.
10 zł. Pazurki.
Pazurki, no.
Mogą być i pazurki. Czy mają być, Marta, pazurki? Podrapać cię?
Do wydłubywania między zębami, no.
<laughs> 10 zł z Gerlacha.
Słuchajcie, ja jeszcze znalazłam taką tablicę magnetyczną korkową.
Zaraz zobaczę, czy coś tam jeszcze jest.
Duża. Zaraz wam powiem wymiary. Z markerem suchościeralnym, magnesami, pineskami.
Piszczałku.